No dobra, tak jak obiecałem, czas na recenzję Cho-Z Spriggana. Także jak już widzicie, Bey jest duży. <laughs> Bey jest ogromny. Może nie robi już aż takiego wrażenia po Achillesie i Valkyrie, no ale i tak jest tak samo wielki. Proszę bardzo. Wielkość jest porównywalna, szerokość również. Także zaczniemy sobie od rozberstowania go i omówienia wszystkiego część po części, zaczynając tradycyjnie od drivera. Jego poprzednią wersję znacie już z mojej recenzji podróbki zwykłego Spriggana, ale tutaj poza zmianą modów, które są takie same jak w poprzedniej wersji i aplikowane są tak jak w Metal Fury, które posiadał Variares, czyli wszystko jest identyczne oprócz czerwonego elementu, który to był biały i on również raczej się nie różni, ale różni się sprężyna, która jest w środku. W porównaniu do tego, no tutaj to wiadomo, to jest podróbka, to jeszcze inaczej, ale w porównaniu do wszystkich innych, prawda, o, tutaj pokażę na driverze z Valkyrie, tutaj był biały, chodzi to bardzo lekko, zwykła sprężyna. Tutaj sprężyna jest mocniej naprężona i chodzi to naprawdę ciężko, muszę włożyć w to sporo siły. Także dzięki takiemu rozprężeniu nasz bey będzie o wiele trudniej zburstować, albowiem będzie mocniej trzymał się layera. Dalej disk razem z frame'em. Tutaj no trzeba przyznać, że frame ma fajny design, ale co z tego, skoro będzie on raczej tylko przeszkadzał. Disk już znamy, również z poprzedniej wersji Spriggana, także to nic ciekawego. Natomiast sam frame jest raczej tylko ładnym dodatkiem, niczym więcej, bowiem jak widzicie jest bardzo szeroki, przez co występuje obawa, że będzie on po prostu podczas walki uderzał o podłoże. Także tutaj nie polecam.
Natomiast co polecam, <laughs> to oczywiście sam layer, który jest duży, wygląda świetnie. Oczywiście rewelacyjne głowy, rewelacyjne malowanie. Co zawodzi? Mało metalu. Jest on tylko w tym elemencie. Na początku myślałem, że również czerwone elementy są metalowe, albowiem jak widzicie bardzo fajnie się błyszczą. Mamy taki krwisty efekt, no ale niestety jest to tylko efekt metalicznej farby, a same te rogi, czy cokolwiek ma to być, są po prostu plastikowe. Także metalu jest mało, a bey jest ciężki tylko i wyłącznie dzięki temu, że jest po prostu ogromny, tak samo jak Valkyrie czy Achilles. Mimo wszystko wygląda to rewelacyjnie. W połączeniu z tym driverem na pewno bardzo ciężko go zburstować. Muszę naprawdę dużo siły używać, aby nie tylko go zburstować, ale również po prostu zaaplikować. Natomiast te elementy dodają jeszcze dodatkowego burst stopera, tak samo jak te czerwone w Valkyrie. Także mamy tą samą opcję, która wyskakuje po naprawdę mocnym wypuszczeniu linki. Także polecam, szczególnie jeżeli chodzi o design. No chyba że ktoś bardzo lubi metal, to na pewno go to zawiedzie. Tak prezentuje się z pozostałymi upgrade'owanymi beyami Cho-Z. Moim zdaniem wszystkie wyglądają rewelacyjnie i każdego szczerze polecam. Może ten nie ma zbyt wielu modów, ale wiadomo, przychodzi z innymi beyami, no i przede wszystkim design jest świetny. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję i zapraszam do kolejnej, również z tego samego setu. To by było na tyle. Na razie.